Witajcie, z tej strony Gelu, witam was Heroes of Might and Magic trzy. Dzisiaj zagram już kolejną mapę, ale załóżmy bohaterowi kilka artefaktów. Tak, to kupmy. To kupimy, no jeszcze raz nie stać. To kupimy potem. Załóż. No to co? Dajemy dalej. Tak. Trudny. Trudny. Elfy są lepsze. O, więcej golda na start. No to spoko. Może postawmy Pegaza na początku. No i przyspieszmy standardowo. No Pegaz będzie tylko tu i tu. Ma dużo obrażenia, to jest całkiem spoko. Większy od elfa. No właśnie tu już wampiry są, a wampiry już są dobre. Mocne. Postawmy może jeszcze jednego Pegaza. Tutaj. dwieście pięćdziesiąt sporo, no ale w sumie biję mocniej od elfów dwa razy. Ale elf ma większy zasięg, więc nie wiem co lepsze. Szkoda, że właśnie łucznik nie ma finansów. No ale trudno się mówi. Bo finanse naprawdę bardzo, to bardzo pomagają w tej grze, wbrew pozorom. dziewięćset gold na start to jest olbrzymia ilość. No, zombiaki idą. No, Pegazy jednak spoko są. Tutaj otrzymamy lepsze elfy, a to już w ogóle będzie koks, kosmos. No właśnie, zombiaki nas chcą, chcą przymulać, spowalniać. Postawmy kolejnego elfa. Taki ma zasięg? O, no spoko, no to może tam atakować na górze. To bardzo prosta mapa widzę, że jest. Czyli w sumie elfów tu też możemy postawić, będzie atakował tych na dole. Chociaż najlepiej chyba będzie tu postawić, bo będzie blisko zamku atakował. Nic im by się leczyło. No, lepsze wiedźmy lecą. No ale co tam, damy radę. Mm, elfa postawmy. Czekajmy na kolejnego. Stoi.
No, wampiry i wiedźmy. No ale bez problemu dajemy radę. Jak tyle golda na start mamy, to nie ma co się dziwić. Jak jeszcze na artefakt zbiera, to, to daje pięćset, to... Ho, ho, ho. Będzie ładnie już. O jednak to pada wszystko szybko. No ale wbrew pozorom gra nie jest taka prosta dalej, tak jak się wydaje. Proste jest, jak zdobywamy jednostki, a potem idzie pięćdziesiąt fal, no to już jest jazda. No jak mi się uda nagrywać, to będę nagrywał, potem wyzwania. Postaram się coś ogarnąć. No, teraz to już nic nie zagrozi. To w sumie możemy dać precyzję, błogosławieństwo na Pegazy, no i przyspieszenie, bo już wiedźmy lecą. No, tak szalejecie, to kul ognia. Pięknie, elegancko. Otrzymaliśmy elfa. Tak. No to dalej zagramy z liczami, ale póki co dziękuję wam za obejrzenie. Proszę o subskrypcję i łapki w górę. I zapraszam was ponownie. Cześć!